To wszystko wygląda o wiele lepiej, tego tak nie widać. Tutaj mam podgląd w wyświetlaczu. Ten ekran jest bajecznie piękny, bajecznie piękny. Asus tutaj naprawdę się postarał i dopracował cały telefon, tak, że wszystko śmiga po prostu niesamowicie szybko. Niesamowicie szybko. Jest to świetny telefon. Jest to w tej chwili jeden z najlepszych telefonów. Jeśli miałbym wybrać tego Cubota H3 za 550 zł lub tego za 900 ileś tam złotych, to powiem szczerze, bardzo, bardzo bym się zastanawiał, czy nie dopłacić do tego Asusa. Czy nie dopłacić do tego Asusa. Jest to naprawdę świetny telefon, jeden z najlepszych, jakie w ogóle są. Tutaj mogę powiedzieć tylko tyle, że to całe menu, pomimo tego, że tu jest starszy Android, jest tak dopracowane, jest tak wyśmienicie dopracowane i to wszystko chodzi tak ultra płynnie i szybko, niesamowicie szybko, niesamowicie szybko. Ten w porównaniu do tego to jest po prostu jakiś pustynny muł w porównaniu do tego Asusa. W czasie, gdy zapotrzebowanie na zasoby sprzętowe jest coraz większe przez właśnie aplikacje, dochodzi cała masa innych aplikacji, które potrzebują po prostu wydajnych procesorów, aczkolwiek ten też sobie radzi. Jeśli telefon służy nam tylko i wyłącznie do przeglądania internetu i do takiego normalnego używania, to ten też sobie poradzi. Ale <laughs> jest bardzo duża różnica między właśnie szybkim telefonem, a takim wolnym telefonem, wolniejszym, tak jak w przypadku porównania tego Cubota do tego Asusa. Do tego Asusa właśnie jest ogromna różnica. Z tego korzysta się bardzo przyjemnie, ponieważ to wszystko po prostu tutaj bardzo, bardzo szybko pracuje. Bardzo szybko pracuje, momentalnie. Tu cokolwiek byśmy nie włączyli, to po prostu momentalnie to działa. Momentalnie. Momentalnie zachodzą zmiany, momentalnie wszystko się zmienia. Bardzo szybko, jest bardzo szybki. Wyłączyłem sobie tutaj czas czuwania. Jakość tego wyświetlacza jest powalająca. Powalająca, jest po prostu powalająca jakość tego wyświetlacza. Ustawimy go sobie, jeszcze go przetestuję. Tutaj mam w tym Cubocie również wyświetlacz, to jest LCD. To jest taki zwykły wyświetlacz, ale to za chwilę. Tu jeszcze mam tą folię oryginalną. Zasadniczym plusem jest procesor, ilość pamięci RAM, tutaj 32, tutaj 64. Aparaty fotograficzne, gdzie tym Asusem można nawet w ciemnym pomieszczeniu zrobić piękne zdjęcie. No i oczywiście wyświetlacz, podstawowa kwestia. Tutaj jest on o wiele większy, o wiele większy, o wiele większy. Co widać? Tak sobie to pokażemy.
Co widać, jest on o wiele większy. A jednocześnie <clears throat> same telefony aż tak bardzo się nie różnią wielkością. A jednocześnie one aż tak bardzo się nie różnią wielkością. To tylko tak się może wydawać. To tylko tak się może wydawać, ale one wcale aż tak bardzo wielkością się nie różnią. Proszę bardzo. Tutaj ustawiamy sobie go tak mniej więcej. O. Taka jest różnica. Taka jest różnica. 5,5 cala kontra 5 cali. Oczywiście w kieszeni lepiej się będzie nosić tego Cubota, ale do takiego multimedialnego używania w domu na przykład, najczęściej w domu, czy w takich warunkach domowo, nie wiem jak to nazwać, domowo pomieszczeniowych, <laughs> to ten Asus jest po prostu idealny. Jest po prostu idealny. Jest po prostu idealny i jest świetny, jest świetny. Jest świetny pod każdym możliwym względem. Te przyciski w tym Asusie, tak jak chwaliłem te przyciski właśnie w tym Cubocie, to te przyciski w tym Asusie są metalowe. Są całe metalowe i fajnie, naprawdę świetnie to działa. I jest bardzo szybki. Ten Asus jest bardzo szybki, bardzo. Tutaj te przyciski są również takie, to jest raczej tworzywo. To. Tutaj jest metal, ale no cóż mogę powiedzieć. No nie są one jakieś tak szczególnie tutaj ważne, aczkolwiek po tym parametrze czuć, tu jest metal, tu jest plastik. Metal, plastik. No nie są, to nie jest złe, to jest ok, to jest ok, ale to jest super ok. <laughs> Te przyciski są super ok. Są bardzo dobrze zrobione. Tutaj góra, dół i to bardzo fajnie się nimi operuje. Lepiej się operuje niż tymi, to muszę przyznać zdecydowanie. Tymi w Asusie operuje się zdecydowanie lepiej. A dlaczego o tym mówię? No ponieważ często ich używamy tu choćby do samego przygłośniania czy wyciszania i <clears throat> jest to zdecydowanie lepszy telefon. Co jeszcze mogę powiedzieć? Głośniki. W tym tutaj jest głośnik teoretycznie stereo i on faktycznie bardzo głośno gra. Tu jest tylko mono. Tu jest ten głośnik monofoniczny i on jest bardzo głośny, bardzo głośny i tak naprawdę To nie odczujemy różnicy, czy to jest stereo, czy to jest po prostu, jeśli chodzi o głośnik, czy to jest stereo, czy to jest mono, czy to będzie grało lepiej stereo od mono. Nie, nie ma żadnej różnicy. Żadnej różnicy nie ma. Kompletnie nie ma żadnej różnicy. Najlepsze jest to, że na słuchawkach będzie mieć pełne stereo, ponieważ tam jest cały układ dźwiękowy, który jest bardzo dopracowany i daje czadu, naprawdę daje czadu i na słuchawkach od razu to zauważymy. Na słuchawkach od razu to zauważymy. I co jeszcze chciałem powiedzieć, to właśnie USB typu C oraz osobne gniazdo słuchawkowe. Osobne gniazdo słuchawkowe, które jest fajne. Które jest fajne i jest naprawdę dobrej jakości. <clears throat> Moim zdaniem gniazdo słuchawkowe w tym Asusie jest lepsze niż w tym Cubocie. Często korzystam z zestawu słuchawkowego takiego do rozmów. Często z niego korzystam, po prostu wkładam tutaj słuchawkę z kabelkiem i mikrofonem. Wszystko w tym Asusie jest lepsze. To nie podlega dyskusji, żadnej dyskusji. Wszystko w tym Asusie jest lepsze. Na plus mogę jeszcze oczywiście zaliczyć ładowarkę, która jest ogromna. Jest po prostu ogromna, ogromna. To jest mój kabel magnetyczny, taki, który sobie i tą ładowarą ładuję też tutaj tego Cubota teraz aktualnie. Ale pokażę jeszcze ładowarkę zwykłą. Tak, jeszcze tylko chciałem pokazać, ta ładowara jest naprawdę spora. Jest taka, to jest z Cubota bardzo długa. Ona jest dosyć długa. Tradycyjna jest gdzieś dotąd. Tradycyjna ładowarka jest dotąd. To jest po prostu kolos, ale fajnie, fajnie, że tak jest, bo to oznacza, że te wszystkie podzespoły jednak w środku i te komponenty są takie, jak powinny być, ponieważ pewnych rzeczy nie da się oszukać. Podobnie jak ciężaru zasilacza komputerowego. Chyba że się tam naładuje jakiś ten, trochę betonu, trochę stali. Podepniemy sobie go do ładowania i zobaczymy, jak szybko się załaduje. Aha, to nie jest ten kabel. Gdzie jest ten kabel? A nie ten kabel. To nie jest tak, dobra, podepniemy sobie teraz. To jest ten kabel. Kablem pomyliłem. I niestety teraz sobie, dobra, teraz sobie to podepniemy, tak. I USB typu C, USB typu C, USB typu C. Ładowara jest duża, tak jak mówiłem, USB typu C. Nie wiem, czy to jest tak, że można tak. Wow.
Spróbuję naładować, naładuję na 100%, ale jeszcze tak chciałem odwrotnie założyć. Też się da. Można tak i można odwrotnie. No kapitalnie, kapitalnie. Jednak rozwój, jeśli chodzi o standardy, naprawdę przynosi tutaj prawdziwe postępy. Przy mikro USB trzeba było celować góra-dół. Którąkolwiek stroną byśmy nie włożyli, to podłączymy dobrze. Duża ładowarka z Cubota, jeszcze większa z Asusa. Tego swojego Cubota też musiałem podładować. Tak. Też musiałem podładować, jak widać on mi się tutaj ładuje. Taka jest różnica. Tu mam dwie takie ładowarki. Właściwie to, co chciałem powiedzieć, to nie jest ładowarka z Cubota. Ta ładowarka z Cubota jest mniej więcej taka sama, bardziej zaokrąglona i o tyle dłuższa. To jest ładowarka z Asusa i ona jest ogromna, po prostu ogromna. Ładowarka z Cubota byłaby gdzieś taka długa, mniej więcej. O tyle dłuższa jest ta ładowarka z Cubota. To jest ładowarka ze zwykłego telefonu. Mam takie dwie z ZTE, oryginalne oczywiście. Tylko takich używam. W przypadku elektroniki tutaj nie ma w ogóle żadnej dyskusji, nie ma w ogóle nad czym się zastanawiać. A to jest ładowarka ze zwykłego telefonu. To jest ładowarka z Asusa. I one wyglądają tak. Można sobie zobaczyć. Ładowarka z Asusa jest mniej więcej taka jak te dwie ładowarki razem wzięte. Tak mniej więcej można je porównać. O. Taka jest ładowarka z Asusa. Asus ZTE. Tak to wygląda. Ładowarka z Asusa jest dwa razy większa od tych ładowarek. Tak to wygląda. Taka, tak ta. Taka mniej więcej jest. Tak. Także. Natomiast to, co muszę powiedzieć, to to, że Asus jest bardzo dobrą firmą w moim odczuciu. Bardzo sobie chwalę tego Cubota. Jest naprawdę świetny. Ten Cubot jest rewelacyjny. Jest ok. Służy mi już drugi rok i jestem z niego bardzo zadowolony. Ma to co prawda tylko 32 GB RAMu, ale sobie radzi. Ten czytnik odcisku palca nie jest aż taki szybki, ale też sobie radzi. No, muszę przytrzymać, mieć czysty palec i przytrzymać ułamek sekundy, żeby się odblokował. No i oczywiście dobrze wycelować tym opuszkiem. No ale natomiast ten jest ultra szybki, ultra szybki. Nie definiowałem tutaj, usunąłem tutaj odciski palca, ale jest świetny po prostu, jest po prostu świetny. Rozpoznaję również po układzie twarzy. W tej chwili naładowałem go na 100%.
I co muszę powiedzieć, ten telefon upadł mi już raz. Nie był to upadek jakiś taki szczególnie bolesny, ale upadł na tak trochę ocierając się o ekran i ekran jest cały, nie ma nawet najmniejszej ryski. Ekran nie ma nawet najmniejszej ryski, nawet najmniejszej ryski. Jest po prostu cały w stanie idealnym, jest świetny. Jest po prostu świetny. Nie mam tu żadnej blokady teraz włączonej, ale ten obraz jest piękny, no po prostu to widać już od razu na pierwszy rzut oka, że to nie jest po prostu zwykły telefon taki jak Cubot, tylko najwyższa półka, można powiedzieć. No nie widziałem, nie miałem w rękach najwyższych telefonów z najwyższej półki. Nie miałem ich w rękach. Ten Asus, a wcześniej Philips Xenium są takimi najlepszymi telefonami, jakie miałem w rękach. Nie prowadzę żadnej Zilli i tak dalej. Telefon Zilli, czy kabel Zilli, czy Viewzilli. <laughs> W każdym bądź razie bo chciałem wam pokazać po prostu tak, jak ja to odbieram jako zwykły użytkownik. Znam się na tym sprzęcie trochę. Pracowałem w serwisie komputerowym, obsługując serwis komputerowy i dokonując szybkich napraw, jeśli była taka możliwość, jeśli nie, to po prostu nie zawracałem sobie tym głowy, bo nie miałem do tego sprzętu tam na miejscu. Natomiast co mogę powiedzieć, to to, że ten telefon jest świetny, jest świetny. Jeśli miałbym go ocenić w ogóle, jeśli chodzi o parametry, jeśli chodzi o procesor, to jest 3 razy szybszy. Ten telefon jest około 3 razy szybszy. Ten telefon jest 2,5-3 razy wolniejszy. Tak bym to ocenił z punktu widzenia tego telefonu. Jest 2,5 do 3 razy wolniejszy. A jeśli chodzi o Asusa, będąc zachłyśniętym, dosłownie zachłyśniętym prędkością działania tego Asusa, więc mając tego Asusa i patrząc z punktu tego Asusa, mogę powiedzieć, że jest 3 razy szybszy od tego <laughs> Cubota. Jeśli chodzi o pamięć, to mogę powiedzieć, że 64 giga to jest bardzo dużo. Ja tej pamięci 32 giga jeszcze nie zapchałem. Jeszcze nie udało mi się zapchać, ale moja mama 16 giga już zużyła całkowicie, dlatego też właśnie podjęliśmy decyzję, że kupimy nowy telefon z większą pamięcią, ponieważ Facebook oraz WhatsApp mają swoje wymagania i tam jest naprawdę <laughs> potrzebne dużo pamięci. To pozostaje poza wszelką dyskusją. Oraz inne komunikatory, bo również i maile przychodzą z załącznikami i tak dalej. Natomiast to, co mi się podoba, to to, że mogę z tego telefonu wydrukować na przykład na drukarce Oki czy jakiejś bezprzewodowej fakturę. Mogę wydrukować sobie załącznik w PDF-ie tutaj z tego telefonu. Z tego teoretycznie też, ale muszę ściągnąć, tutaj ściągałem już do Oki Do Oki już ściągałem takie oprogramowanie, ale chyba będę musiał to podłączyć normalnie to skonfigurować, ponieważ nie chcę to za bardzo działać. A Oki sobie życzy, żeby wszystkie dokumenty przechodziły przez ich serwer, a ja tego nie chcę, po prostu nie chcę. I to tyle, jeśli chodzi o pamięć. Tutaj jest jej 64, tutaj jest 32. 32 giga pamięci to jest absolutne minimum, aczkolwiek 16 też by wystarczyło, jeśli nie używamy Facebooka, nie ściągamy filmików, zdjęć i tak dalej, nie mamy dużej rodziny, która się z nami komunikuje, wysyłając nam co chwilę filmy lub zdjęcia. To 16 giga wystarczy, 32 jest aż nadto, ale pamiętając jeszcze o karcie pamięci oczywiście, ale 64 giga to już jest wypas. To już jest pełny wypas. I powiem szczerze, nawet ten pełny wypas uważam jest na chwilę obecną zbyt mały, ponieważ tych pamięci powinno być tu 2 razy więcej. Takie jest moje zdanie. W tym telefonie powinienem mieć 64 giga pamięci, a w tym 128. Taka jest moja opinia, takie jest moje zdanie. Powinno być jej w dobie dzisiejszej, obecnej rzeczywistości, w jakiej żyjemy, to tu powinno być 128 giga, a tu 64. No ale widocznie oszczędności biorą górę. Aparaty fotograficzne nawet nie ma co porównywać. Nawet nie ma co porównywać. <clears throat> To zdjęcie nawet w bardzo ciemnym pomieszczeniu wygląda ładnie i od razu widać szczegóły. To jest bardzo jasny obiektyw 1 i 1,7. Tu jest bodajże 2.0. To jest 0,3, jeśli chodzi o światło siłę. Różnica jest ogromna, po prostu ogromna. Czyli mamy tak, pamięć, procesor, aparaty fotograficzne, no i oczywiście wyświetlacz. To są cztery najważniejsze kryteria, dla których kupuje się telefon. Wyświetlacz tutaj jest Snapdragon, jeśli chodzi o procesor, tu jest MediaTek. 60, tu jest 32 GB RAMu, 32 GB RAMu, 64 GB RAMu, MediaTek, Snapdragon.